Przez te wszystkie lata na kanale miałem okazję sprawdzić dziesiątki padów, nagrać o nich osobne materiały albo pokazać je chociaż w serii Nienawidzę Poniedziałków. Ale kontroler, który trzymam dzisiaj, jest kontrolerem, który zasługuje na trochę więcej uwagi i pomoże jednocześnie odpowiedzieć na pytanie, czy na pewno musicie go mieć, jeśli macie Xboxa albo peceta. Xbox Elite Series dwa to kontroler inny niż wszystkie. I nie mówię tutaj tylko o cenie, która oscyluje w granicach sześćset siedemset złotych, ale myślę, że odpowiedź na pytanie, czy warto tyle wydać za ten kontroler, nasunie się Wam sama pod koniec tego materiału, jak omówię wszystkie jego cechy i opowiem o tym, jak mi się na nim grało. Zacznijmy od tego, co znajdziemy w opakowaniu. A opakowanie nie jest takie, jak można się byłoby spodziewać, kochani, bo w środku znajdziemy chociażby futerał. I to nie byle jaki futerał tak naprawdę. Ten futerał nie dość, że trzyma wszystkie dodatkowe rzeczy, o których sobie zaraz opowiemy do tego kontrolera, to posiada również stację ładującą, którą możecie, z której możecie korzystać trzymając ją w tym pokrowcu, przez co nic Wam się nie będzie kurzyć, a wasz padzik będzie ciągle naładowany, albo możecie sobie wyjąć, postawić na biurku i w ten sposób ładować właśnie wasz kontroler. Dowolność pełna, ale uważam, że sam pomysł na zrobienie stacji dokującej, której nie musicie wyjmować i dzięki której wasze pady, kontrolery się nie kurzą, to jest lekki game changer, bo wszystkie moje pady w zasadzie są zakurzone jak cholera. Więc tutaj ogromny plus za takie przemyślenie tego pokrowca. Następną rzeczą, jaką znajdziemy w środku, jest prawie trzymetrowy kabel U S B A do U S B C, który pozwala na ładowanie tej bestii. Skoro jesteśmy przy ładowaniu, jedno ładowanie, czterdzieści godzin gry, czyli jeśli byście pracowali na pełny etat grając w gry, co pewnie jest marzeniem wielu z was, moim też, chociaż chyba że mówimy o testowaniu, to już inna sprawa, to możecie grać przez pięć dni po osiem godzin dziennie i dopiero wtedy sięgnąć po ładowarkę, co jest oczywiście bardzo imponującym wynikiem, daleko zostawiającym w tyle konkurencję, jak chociażby DualSense'y od PlayStation. Więc tutaj już mamy pierwszy ogromny plus, jaki nam się wyłania. Oczywiście wiem, że pewnie zaraz w komentarzach pojawi się sekcja mówiąca o tym, że przecież można mieć zwykłego pada i akumulatorki i je ładować co jakiś czas i tylko je wymieniać. Tak, oczywiście, ale to jest raczej materiał o osobach, które szukają czegoś więcej niż tych akumulatorków i do tego więcej zaraz przejdziemy, bo bateria to nie jest najbardziej imponująca rzecz w tym kontrolerze. Jak już to wszystko wyciągniemy z pudełka, to naszym oczom ukazuje się ogrom możliwości, jaki staje przed nami. Możemy bowiem wymienić sobie analogi, możemy zmienić z tyłu za pomocą tych przełączników siłę nacisku wymaganą do dociśnięcia spustów. Możemy wymienić sobie łopatki z tyłu na takie, jakie nam odpowiadają, albo możemy je wyjąć, jeśli nie chcemy mapować żadnych przycisków właśnie na tych pleckach. Mamy możliwość wymiany krzyżaka. Jeśli zdejmiemy analogi, możemy zmienić czułość samych gałek, jak mocno trzeba nacisnąć, żeby nastąpiło wychylenie. Możemy zwiększyć bądź zmniejszyć tę czułość, co było moim pierwszym krokiem tak naprawdę w przypadku Prawego analoga, bo jak tylko podłączyłem ten kontroler na ustawieniach powiedzmy fabrycznych do konsoli, no to w Fortnite ciężko było mi wycelować. Ja wiem, może nie najlepszy wybór na pierwszy test, ale czemu nie? Gra jest moim zdaniem coraz lepsza. I dzięki dołączonemu małemu kluczykowi możemy przekręcić tutaj ten trybik, dzięki któremu będziemy w stanie wyregulować to, jak duży nacisk musi być naszego kciuka, żeby się przycelować, żeby wychylić. Na dodatek można zamienić te analogi systemowo, czyli na przykład jeśli, nie wiem, może są takie osoby, ale jeśli chcecie celować lewym analogiem, a chodzić prawym, możecie to zrobić za pomocą aplikacji. O samej aplikacji oczywiście też zaraz opowiem, bo tam dopiero skrywa się serce tego kontrolera i chyba jego największa moc. Z przodu mamy taki typowy zestaw przycisków z jednym małym wyjątkiem. Ten tutaj mały przycisk to nie jest przycisk do udostępniania. To jest guzik, dzięki któremu możecie zmienić sobie wasze profile. Kontroler może mieć zapisane jednocześnie trzy profile przycisków. To też się sprowadza wszystko do aplikacji, w której przypisujemy te profile. Zaraz o tym opowiem, ale jeśli chcecie mieć przycisk share, niestety musicie zmapować go sobie na dowolny inny, ale na szczęście jest tutaj pełna dowolność tego, jaki to będzie. Grzechem by było nie wspomnieć o gumowym wykończeniu, które znajduje się w tym miejscu, w którym jest najbardziej potrzebne, czyli tu, gdzie nasze dłonie zajmują największą powierzchnię. Dzięki temu nie pocą się one zbytnio, a jest też bardzo solidny grip, bardzo solidnie się go trzyma, więc mamy pewną, pe- pełną pewność, że nie wyślizgnie nam się z ręki i nie stanie się nic niepożądanego. To jest pad, który dostosowuje się do Was, a nie Wy do niego. I skoro już jesteśmy przy tym dostosowywaniu się do nas, to musimy pomówi- pomówić o aplikacji, bo tak jak mówiłem, to jest serce tego kontrolera. W samej aplikacji możemy sobie stworzyć aż dwieście pięćdziesiąt własnych schematów przycisków, które zapisywane są w chmurze, więc jeśli macie jednego Elita, dokupicie następnego, to nie musicie tworzyć tych profili od nowa. One są dalej w waszej chmurze, na tym koncie Microsoft. Możecie wykorzystać i przypisać sobie do tego pada. Możemy zamienić, tak jak wspominałem, analogi miejscami, żeby lewy odpowiadał za celowanie, a prawy za chodzenie. Możemy ustawić, że Y będzie spustem. Czemu nie? Może komuś tak jest wygodniej. Każdy gra inaczej. Fortnite jest tego właśnie, nieprzypadkowo użyłem go na początku, bo Fortnite jest świetnym przy-, przykładem tego, zwłaszcza jeśli gracie w trybie budowania, to zawsze gracze pecetowi na myszkach, które mają makro, czy mają dodatkowe przyciski, mm, które można było zmapować w dowolny sposób, zawsze mieli przewagę. Teraz ta przewaga trochę trafia do nas. To my możemy znowu Móc więcej. I, I nie inaczej jest w przypadku tego pada. Tak jak wspominałem, te łopatki z tyłu możemy zmapować sobie na dowolny przycisk, ale nie tylko. Możemy zmapować także funkcje, takie jak zrób zrzut ekranu, nagraj wideo z ekranu. Jest możliwości całe mnóstwo i to chyba najbardziej wyróżnia ten kontroler. Ja na Elicie gram od dawna. Kupiłem jakiś czas temu Xbox Elite dwa z Halo. Ten czarny przyszedł do mnie od Microsoftu i chcę, żeby to było jasno powiedziane, że otrzymałem go od Microsoftu, ale swoją opinię wyrobiłem sobie już dawno o nim, bo grałem na tym, którego sam kupiłem i ja mogę polecić. Ja za tamtego zapłaciłem prawie dziewięćset złotych, co uważałem, że jest bardzo wysoką ceną. Jeśli możecie kupić zwykłego czarnego bez malowania Halo za jakieś sześćset, właśnie siedemset złotych, to jest dobra cena, a czasem na promkach możecie go dorwać dużo taniej. Ostatnio był za strasznie śmieszne pieniądze i jeśli szukacie, jeśli potrzebujecie czegoś więcej do, do waszego grania, jeśli brakuje wam przycisków, uważacie, że można lepiej, to proponuję pole, popolo, zapolować na, tego, na ten kontroler właśnie czy w promkach, czy po prostu na niego odłożyć. Uważam, że jest to najlepsza opcja na granie czy na Xboxie, czy na P C-cie, bo oczywiście możecie go sobie przypisać i jednocześnie do Xboxa, i jednocześnie do P C-ta. Taki protip, wystarczy nacisnąć dwa razy przycisk szybko do parowania i się przełączy na drugie urządzenie. Więc jeśli o tym nie wiedzieliście, to myślę, że to jest cenna uwaga. Sam kontroler mega polecam, ja jestem z niego bardzo zadowolony. To, ile jesteście w stanie wydać, to już od Was zależy. Natomiast ja technicznie nie mam mu nic do zarzucenia. Ten kontroler z Halo działa mi już od wielu miesięcy i nie miałem żadnych problemów. Mam nadzieję, że z tym będzie tak samo. Dajcie koniecznie znać w komentarzu pod tym materiałem, czy Wy szukacie czegoś więcej do swojego Xboxa, do swojego peceta, do swojego grania, bo ten kontroler też oczywiście działa ze Steam Deckiem, nie ma najmniejszego problemu, to jest zwykłe urządzenie Bluetooth, więc możecie je sparować. Jestem ciekawy, czy taka cena Was nie odstrasza, czy to nie jest trochę za dużo za kontroler? Piszcie w komentarzach, jak zawsze jestem ciekawy, jaka dyskusja się wywiąże. A póki co bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, kochani. Do zobaczenia na kanale już wkrótce. Trzymajcie się i bądźcie w zdrowiu. Serwus!
Dziękuję wszystkim patronom za wspieranie rozwoju kanału, zwłaszcza Mir, Defomirowi, Artdiverowi za bycie wspornikami na poziomie Platinum. Możecie być jak oni i wspierać kanał poprzez YouTube albo Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie.